Dzień dobry Państwu, witam w trzecim odcinku cyklu Przy słowie. Dziś naszym gościem będzie dr Łukasz Kamiński, historyk, prezes Instytutu Pamięci Narodowej w latach 2011-2016, wykładowca w Instytucie Historycznym Uniwersytetu Wrocławskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Po raz 10. obchodzimy dziś Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Chciałabym spytać, co przez te 10 lat, przez cały ten czas stało się wokół dyskursu, wokół żołnierzy wyklętych. W 2011 roku żołnierze wyklęci nas, Polki i Polaków, łączyli. Dziś chyba jest inaczej. Czy mógłby pan doktor się do tego ustosunkować?
Oczywiście na pewno tak jest, że skala sporu, jaki istnieje wokół żołnierzy wyklętych, jest dużo większa niż 10 lat temu, ale jeśli pani pozwoli, to zacząłbym od może jednak innego problemu. Myślę, że te 10 lat są też także okresem, w którym po prostu wiedza w społeczeństwie o tym, kim byli żołnierze wyklęci, co sobą reprezentowali, jest po prostu dużo większa. To święto przyczyniło się przede wszystkim do tego, iż ten fenomen, to ważny element naszej historii po prostu wyszedł w jakimś sensie z cienia. I dzisiaj rzeczywiście już nie tylko jest w miarę powszechnie znany, ale także jest jedną z osi sporu. I też jest tak, że te siły polityczne, które 10 lat temu wspólnie tak naprawdę doprowadziły do tego, iż to święto powstało, dziś coraz częściej stają jakby po dwóch stronach dyskusji, sporu wokół tej historii. I oczywiście spory o historię są rzeczą naturalną, a nawet bym powiedział pożyteczną. Tak? Takie spory mogą nas czegoś nauczyć, pozwolić nam pewne rzeczy lepiej zrozumieć. Natomiast no, ja obawiam się, że ten dzisiejszy spór konkretnie wokół żołnierzy wyklętych no, raczej nie służy temu, aby poznać lepiej tą historię, jakoś zniuansować, zrozumieć na przykład dylematy, przed jakimi, bardzo trudne dylematy, przed jakimi kilkadziesiąt lat temu stawali ludzie, ale jest po prostu echem sporów politycznych i niestety też ten głęboki podział polityczny przekłada się także na historię, co oczywiście nie jest ani z korzyścią dla historii, dla przeszłości, ani dla nas współcześnie. I myślę, że tutaj też mamy takie aktywne środowiska, które próbują się mobilizować, tak, czy zyskiwać może większe poparcie społeczne wokół tej historii. I są to zwykle środowiska radykalne, czyli z jednej strony mamy tutaj do czynienia ze środowiskami radykalnej prawicy nacjonalistycznej, które wybierają sobie niektóre postaci z tego podziemia, które wcale nie są dla niego reprezentatywne, ale są im dzisiaj po prostu jakoś potrzebne i próbują przedstawiać tych swoich bohaterów jako ludzi, którzy reprezentują cały wielki ruch żołnierzy wyklętych. No i z drugiej strony mamy do czynienia z próbami tak naprawdę bardzo zbliżonymi, czyli też pokazywania tych jednostkowych przypadków, takich jak chociażby Romuald Rajs Bury, jako egzemplifikację całego podziemia. Tylko to tak naprawdę najwięcej mówi nam o naszym dzisiejszym podziale i właśnie próbach wygrywania tego fenomenu dla swoich celów, niż o tym, co tak naprawdę zdarzyło się w Polsce po zakończeniu II wojny światowej.
Tak. Tak. Bo pan doktor w dużej mierze przyczynił się do tego, że żołnierze wyklęci byli wydobywani i że ich historie były przypominane i to jest ogromna zasługa. Tylko zastanawiam się tutaj dziś nad rolą Instytutu Pamięci Narodowej i tego, że na przykład zmienił w 2019 roku Instytut swoje zdanie wokół Romualda Rajsa Burego i wokół tego, że w 2005, przepraszam, roku orzeczono, że jego działania nosiły znamiona ludobójstwa na ludności białoruskiej. W 2019 orzeczenie to zostało zmienione. Skąd taka zmiana?
No, na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć, będąc już wiele lat poza Instytutem Pamięci Narodowej. Nie wiem, co kierowało obecnymi liderami Instytutu, kiedy podejmowali taką decyzję, bo oczywiście o wszystkim można dyskutować i to, że historycy nie zawsze zgadzają się z ustaleniami prokuratorów, a nawet z wyrokami sądów, to też jest w jakimś sensie naturalne i tak jak no, te wspomniane wcześniej radykalne środowiska mają też swoje prawo, żeby promować takie, a nie inne osoby, to jednak rolą instytucji publicznych jest to, żeby zabiegać właśnie o pewne dobro wspólne, czyli przede wszystkim promować te postaci, które mogą nas dzisiaj łączyć, a nie dzielić. Historia żołnierzy wyklętych jest tak bogata, że mamy tutaj dziesiątki wspaniałych bohaterów, na których nie ciążą żadne zarzuty, tudzież nie ciążą po prostu ich własne czyny. Także też sposób, w jaki przeprowadzono tę sprawę, nie informując pionu śledczego, iż w jakimś takim dziwnym komunikacie ich praca wcześniejsza zostanie podważona, no to oczywiście nie sprzyja nie tylko wiarygodności Instytutu Pamięci Narodowej, ale także to nie sprzyja właśnie tej samej historii, którą Instytut Pamięci Narodowej promował. Instytut Pamięci Narodowej bardzo wiele dobrego tutaj zrobił, tak jak pani powiedziała, i na pewno dalej bardzo wiele dobrego robi.
Tak.
Natomiast no właśnie przyłączanie się do takich prób, zresztą skazanych na niepowodzenie, usprawiedliwiania czegoś, czego nie da się usprawiedliwić, usprawiedliwiania zbrodni na cywilach, na kobietach, na dzieciach, no jest po prostu błędem.
Dzieciach.
Rolą takich instytucji jak Instytut Pamięci Narodowej jest właśnie przede wszystkim
Łączenie.
promowanie tych postaci, co do których nie mamy wątpliwości. I oczywiście też stwarzanie pewnej przestrzeni do dyskusji, tak? To nie chodzi o to, żeby zamknąć jakby ten obraz przeszłości i uznać, że on jest niemożliwy do jakiegoś naruszenia, zmiany. Na pewno Instytut Pamięci Narodowej powinien stwarzać przestrzeń do dyskusji także, a może nawet przede wszystkim o sprawach bardzo, bardzo trudnych, natomiast tam, gdzie występuje jakby ze swoim autorytetem, gdzie firmuje pewne działania, tam one powinny być właśnie nakierunkowane na to, co jest wspólne, co łączy.
Ja bardzo cenię sobie przestrzeń do dyskusji i myślę, że my Polacy i Polki marzymy o tym, żeby ta przestrzeń była jak największa, tylko mam wrażenie, że dziś jest ona skutecznie zamykana. Co możemy dziś powiedzieć o polityce pamięci historycznej w Polsce? Jaka ona jest?
No, to jest o tyle trudne pytanie, że po pierwsze samo słowo, samo sformułowanie polityka historyczna przez bardzo wiele lat budziło emocje. Moim zdaniem zupełnie zbędne, bo to jest po prostu opis pewnego elementu naszej rzeczywistości, więc nawet sam fakt, że rozmawiamy posiłkując się tym pojęciem, już nas wpisuje w jakiś szerszy kontekst. Natomiast z drugiej strony polityka historyczna też, jak każdy inny zresztą rodzaj polityki, składa się może nie tyle z różnych elementów, znaczy na pewno składa się z różnych elementów, ale też ma wielu aktorów, wielu graczy, którzy uczestniczą w jej kształtowaniu. Jak rozumiem, pani pyta przede wszystkim o politykę państwa polskiego.
O tę dzisiejszą rządową, taką odgórną politykę historyczną.
Mhm. No więc można powiedzieć tak, że z jednej strony żaden z poprzednich rządów nie przykładał tak dużej miary czy tak dużej wagi do prowadzenia świadomej polityki historycznej, także tu niewątpliwie są w tej chwili ogromne chęci do tego, aby ją w sposób aktywny prowadzić, no ale z drugiej strony też chyba nigdy nie popełniono tak wielu błędów w zakresie polityki historycznej jak w ostatnich kilku, kilku latach. O niektórych z nich już mówiliśmy, bo oczywiście Instytut Pamięci Narodowej jest instytucją publiczną, nie wprost zależną od od polityki rządu, no ale jakoś został w ostatnich latach również w tę warstwę dość istotnie wpisany i no, można powiedzieć tak, że z jednej strony mamy tutaj do czynienia z wieloma bardzo pozytywnymi działaniami, chociażby na niwie muzealnej, kiedy powstają nowe i potrzebne placówki. No tutaj wspomnę chociażby to, że wreszcie ruszyła sprawa budowy Muzeum Historii Polski po bardzo wielu latach zawieszenia tej instytucji w takim trochę niebycie, tak, bo to było muzeum, które przez ponad 10 lat nie tylko nie miało swojej siedziby, ale nawet nie mogło rozpocząć prac zmierzających do tego, aby ta siedziba powstała, czy w zupełnie innej skali. Akurat ostatnio czytałem projekt scenariusza wystawy Muzeum Domu Rodziny Pileckich w Ostrowi Mazowieckiej. Także jest wiele dobrych działań, no z drugiej strony mamy gigantyczne błędy. No, takimi błędami na pewno była słynna ustawa ze stycznia 2018 roku, która podejmowała próbę pewnej penalizacji, kryminalizacji prób oskarżania narodu polskiego o współudział w zbrodniach komunistycznych, czy przede wszystkim oczywiście nazistowskich, gdzie no jakby nie tylko nie odczytano, jak tego typu inicjatywa zostanie zaprezentowana na świecie, ale też niepotrzebnie przez pół roku ją próbowano uzasadnić i bronić, zamiast się z niej wycofać. No i też można powiedzieć tak, że bardzo wiele dobrego z jednej strony stało się w ostatnich latach, jeśli chodzi o ten dzisiejszy dzień, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, ale z drugiej strony no, bardzo widoczne podczas wielu chociażby obchodów uroczystości próby wpisywania tego święta czy tej historii w bieżącą politykę po to, żeby na przykład delegitymizować poprzednie rządy, szkodzi. Także tutaj no, nie mogę wydać jakiegoś jednoznacznego werdyktu,
Jasne.
jednoznacznej opinii. Dobrze, że wreszcie polityka historyczna jest ważnym elementem też debaty politycznej. Tak? To, że się zastanawiamy, jaka ona powinna być, czy powinna iść w jedną stronę, w drugą i jaki element naszej historii promować.
Tak. Tak.
Dobrze, że rozwija się, powiedziałbym, ta taka baza chociażby instytucjonalna dla tych działań w przyszłości także. Natomiast no, mamy tutaj do czynienia właśnie też z przypadkami takimi mocno wątpliwymi. Wspomnieliśmy już o Romualdzie Rajsie Burym, który też był promowany przez administrację rządową, przynajmniej na poziomie województwa białostockiego. No, z drugiej strony próby stawiania w bardzo pozytywnym świetle Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych, no również nie służą polskiej polityce historycznej. To w jej obu wymiarach, tak?
Zdecydowanie.
Bo to jest zarówno ten obraz zewnętrzny, bo po to mamy politykę historyczną, żeby w oparciu o przeszłość po prostu kształtować wizerunek Polski, tak jak
Oczywiście ja o ten wizerunek dziś bardzo mocno się obawiam. Chciałabym zostawić tutaj w przestrzeni lotny komentarz. Dzisiaj ta instytucja, czyli IPN, pomimo większego budżetu, jest cieniem tej, na czele której, przepraszam, stali Janusz Kurtyka czy dr Łukasz Kamiński. Ja to tylko tak tutaj zostawiam lotnie, jak mówię, i chciałabym właśnie o Hajnówkę spytać, bo mam wrażenie, że w podlaskiej Hajnówce właśnie jak w Soczewce skupiają się te konflikty, gdzie część mieszkańców czci i upamiętnia Romualda Rajsa Burego, a część wychodzi na ulicę po to, aby upamiętnić jego 79 ofiar, jego i jego oddziałów. Oczywiście ofiar. Ja bym chciała spytać, jak to kształtuje nas jako Polki i Polaków, jak taki obraz dziś wpływa na rzeczywistość tam na Podlasiu?
No tu oczywiście nie znam jakby w pełni tego regionu, tak żeby tutaj jakoś autorytatywnie się wypowiadać. Natomiast wydaje mi się, że to nie do końca jest tak, że część mieszkańców samej Hajnówki, tak, jakby staje po stronie, że tak powiem, pamięci Romualda Rajsa Burego.
Tak, spoza również.
Myślę, że to w dużym stopniu jest robione jednak z zewnątrz, tak, że jakby ta miejscowość
Ale Organizacja Narodowa Hajnówka, prawda?
jest w pewnym sensie wykorzystywana do tego, żeby no też mam wrażenie zwiększać napięcie, tak, jakby tutaj ten konflikt jest świadomie w pewnym sensie eskalowany po to, żeby pewne skrajne ruchy polityczne w Polsce mogły zyskać jakiś większy rozgłos, czy pewnie docelowo większe poparcie. I oczywiście możemy powiedzieć tak, że znowuż w ramach demokracji jest miejsce na różne głosy, także skrajne, tak, takie, z którymi się generalnie nie zgadzamy. I nie chodzi o to, żeby zabraniać jakby formułowania tego typu opinii, natomiast tutaj właśnie ważną rolę mają do grania struktury państwa czy struktury różnych instytucji publicznych, tak, które tutaj powinny być takim głosem równoważącym, wskazującym na istotne okoliczności samej tej historii, samych wydarzeń z tego okresu tuż powojennego. No a z drugiej strony powinny dążyć w jakimś sensie do deeskalacji tego konfliktu, tak stwarzać oczywiście przestrzeń także do dyskusji, do debaty, ale w pewnych ramach. Natomiast no, mam wrażenie, że przynajmniej część instytucji państwa dzisiaj stoi właśnie po stronie tych, którzy chcieliby ten konflikt zaostrzyć, którzy chcieliby coś budować na tej historii, a moim zdaniem na historii zbrodni niczego dobrego zbudować nie można.
Żeby odejść trochę od tych nieprzyjemności, spytam na koniec, jak wyglądało to wydobywanie z zapomnienia historii żołnierzy wyklętych?
Tutaj możemy powiedzieć o jakby kilku elementach i też kilku znaczeniach samego tego słowa wydobywanie. Tak? Znaczy, pamiętajmy, że w latach 90., mimo upadku systemu komunistycznego, wciąż ta historia była w pewnym zapomnieniu, mimo że wiele innych takich historii skazanych na zapomnienie przez reżim komunistyczny do nas powracało. Też warto zwrócić uwagę, że jeszcze w latach 80., kiedy to w tym wielkim ruchu Solidarności było także miejsce dla historii. Historia żołnierzy wyklętych znajdowała się wówczas na pewnym marginesie. Tak? Jakby Solidarność i większość ówczesnej opozycji akurat do tej historii nie chciała z różnych powodów szerzej wracać, chociaż pierwsze istotne prace opublikowano rzeczywiście w podziemiu już w latach 80. Ten stan utrzymywał się w latach 90., kiedy było to przede wszystkim domeną różnego rodzaju organizacji społecznych, tak? Właśnie aktywności społecznej, która przypominała tych największych bohaterów powojennego podziemia, właśnie te postaci, co do których tutaj żadnych większych kontrowersji nie ma, ale mimo to jakby odgłos społeczny tych działań był bardzo, bardzo niewielki. To się bardzo zmieniło, kiedy powstał Instytut Pamięci Narodowej. Po pierwsze dlatego, iż po raz pierwszy uzyskaliśmy też jako historycy dostęp do zasadniczej bazy źródłowej, czyli do dokumentów aparatu represji, ale w ramach tych dokumentów znajdowały się także całe archiwa chociażby podziemne przejmowane przy aresztowaniu konkretnych osób. Tak więc ta baza źródłowa wzrosła nieporównywalnie w stosunku do tego, co było w latach 90. W związku z tym także rozwinęły się badania naukowe, a później edukacja, upowszechnianie tej wiedzy. Tutaj na pewno takim momentem przełomowym było wydanie w 2007 roku Atlasu Polskiego Podziemia Niepodległościowego 1944-1956, który po raz pierwszy ukazał jego skalę. Kolejny krok to ustanowienie w 2011 roku Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych i w tym samym roku początek procesu ekshumacji ofiar terroru komunistycznego. I to było to wydobywanie chyba w najgłębszym sensie tego słowa, bo zaczęliśmy wydobywać szczątki tych naszych wspólnych bohaterów i wydobywano je z anonimowych, nieoznaczonych dołów, których nawet nie można nazwać grobami, ale jednocześnie, ponieważ działo się to na oczach mediów, budziło to autentyczne zainteresowanie społeczne, to także był ten proces wydobywania ich ze społecznej niepamięci.
Ja za to bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również panu doktorowi za udział w naszym cyklu i odcinku. Serdeczne dzięki. Do widzenia państwu.
Dziękuję za rozmowę.